Dzisiaj uruchamiamy po raz pierwszy już oficjalnie nowo wybudowaną fontannę na Placu Grunwaldzkim. Dzisiaj nie na majówkę, bo piękna pogoda, bo zbliża się okres świąteczny i chcemy mieszkańcom udostępnić na wielkanocne wieczory ten obiekt.
Ile fontanna kosztowała?
Fontanna kosztowała blisko pięćset trzydzieści tysięcy złotych.
Jest trochę inna od tej w Parku Górczyńskim, można do niej wejść. Woda pływa w niej, nie jest tylko na, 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 na płycie. To celowy zabieg? Będzie można tam wchodzić, czy, czy raczej nie?
Nie, ta fontanna jest raczej fontanną dekoracyjną, statyczną. Ma podkreślać to miejsce, ten plac wspólnych spotkań, pewnej symboliki, dzwonu pokoju. Jest typowo rekreacyjna czy dekoracyjna.
A wiadomo, kiedy następne fontanny ruszą?
Uruchamiamy je już dzisiaj, część, natomiast te, które wymagają jeszcze przeglądu czy drobnych napraw, rozruchu, będą uruchomione na majówkę.
A co z fontanną na Warcie? Był taki pomysł, on jest cały czas aktualny?
Temat do rozmowy z Wydziałem Inwestycji.
Panie Władysławie, jest pan na otwarciu przypadkiem, czy przyjechał pan specjalnie, żeby zobaczyć?
Nie, przypadkiem.
Co pan sądzi o fontannach w Gorzowie? Podobają się panu?
Mogłyby być lepsze.
Która fontanna mogła być lepsza zwłaszcza? <laughs>
Mam na myśli to w centrum.
No właśnie, bo budujemy nowe, a, a ta najsłynniejsza, najpiękniejsza, najbardziej zabytkowa, najstarsza, czyli fontanna Pauckscha, stoi nieczynna. To jest błąd? Powinniśmy najpierw tamtą naprawić, a potem nowe robić?
To widzę tutaj włodarza, to trzeba by jego spytać.
A pańskim zdaniem fontanny faktycznie, bo mieszkańcy mówią, że fontanny dają fajny klimat, robią atmosferę miejsca.
To znaczy one powinno być ich więcej, to by na pewno nie przeszkodziły.
Jak się paniom podoba fontanna?
Na pierwszy rzut oka ciekawa, ale zobaczymy, jak będzie wieczorem wyglądała po podświetleniu.
A pani jak się podoba?
Wtedy będzie urok. Mnie się również bardzo podoba.
A pamiętacie panie poprzednią fontannę, która tu była?
Oczywiście, bo my tu mieszkamy.
Dobrze, że przebudowano plac i zrobiono nową fontannę, czy stary układ się pani bardziej podobał?
To znaczy, ta jest ciekawsza, wie pan, tylko że popełniono moim zdaniem taki błąd, że jedyny plac z miasta, taki trochę defiladowy, skrócono. Gdyby ona była przesunięta bliżej ulicy, ciekawiej byłby plac cały.
Panie prezydencie, fontanna na Placu Grunwaldzkim już działa, ta w Parku Górczyńskim przyciąga tłumy, z tą też tak będzie?
Mam nadzieję, że tak. Jest to centrum miasta. Tutaj mieszkańcy przez wiele, wiele lat mieli ten plac bardzo zaniedbany. Teraz jest wyremontowany w całości. Zakończyliśmy te inwestycje. Myślę, że będzie przyjemne miejsce do wypoczynku dla mieszkańców, dla dzieci, które tutaj mieszkają.
A co z niezwykłym planem yy, pływających fontann na Warcie? Cały czas aktualny?
Tak, no będziemy to robili w ramach y, wschodniego bulwaru y, nad Wartą.
Trzy fontanny po lewej stronie mostu, trzy po prawej, tak ma być?
Znaczy ostateczny projekt będziemy znali dopiero za kilka miesięcy, ale chcieliśmy wcześniej robić fontannę przy bulwarze zachodnim, ale projektanci nam odradzili, zaproponowali trzy pływające fontanny przy, przy bulwarze wschodnim. Więc jak będzie gotowy projekt, wtedy będziemy wiedzieli ostatecznie, ile fontann i gdzie będzie umieszczonych.